Biorę te dwie czwórkowe poty na leczenie.
To za oszukanie.
Chcesz w ogóle bez potek zacząć? Tylko nie cover.
No i bez fooda.
Aha, okej. Dobrze, jak chcesz.
Znaczy, no możemy tak zacząć, no.
Dobrze, na hardkorze, jak chcesz. O kurna. Niedobrze. Jezus Maria. Co ty gadasz? To już nie żyjemy? Ja pierniczę. Nie dam rady. X D, no nie wytrzymam. <laughs> Przeżyj. Niczemu do wyjścia nie poszedłeś.
Bo miałem kombat.
Aha. O, bez skitu. No to poszło. Jezus, no sześć, dwójka we mnie wleciała. No to siema. To jeszcze raz. Poszedłem sobie dzisiaj na... O, to, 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 to. Mamy to. <laughs> dziewięćdziesiąt pięć tysięcy z moba. Okej.
sto siedemdziesiąt.
Dobra, pierw sobie tak podbijemy. pięć tysięcy próba. O, nice. Kusza za pierwszym razem siadła na Excelenta. Dobrze. E, ale czekaj, możemy ich stłuc. Generalnie.
You sure?
No, I'm sure.
Gdzieś pomóc?
No bijaj go, no. Ach, kurna, jest! Dobrze.
No.
Mówiłem, I'm sure. <laughs> Uuu, czterysta tysięcy z typa.
Ja mam w sumie siedemset.
Kurna, jest dobrze. Kompletnie. O Jezu, ulepszyła mi tą czapkę? Ulepszyło. Kurde. Chciałem sobie przywoływać tym ulepszyć, ale dobra, w sumie może być. Będzie mana. Ajajaj.
O, widzisz, pół H P rochaty na tym.
No ale to już chłop nie żyje. O, dobra, siadam. Dawaj go, dawaj go. Kurna. Dobijesz?
Jeszcze nie, ale gonię go.
Dobra, zbieraj, zbieraj tamtego.
Tak?
No, spokojnie. Kurna, zaraz wyjdzie. To przebieg wyjście już. <laughs> Okej. Dawaj, docinaj.
Nie mam na razie tego, docinki.
Dobra, padnie. Nice. Kurna, fajny. Dobra, to idź po kulkę. Ja go zbiorę. Martlock Cape. cztery jeden Excellent. Kurde, może cztery dwa od razu kupię. Nie stać mnie. Ups. Hmm. Dobra, jeszcze potki. Ja. Jeszcze dwie potki. Boże, ale jestem bogaty. Więcej naleśników. Dobra, kurde. dziesięć ka jeszcze zostało. Jakie specjalnie sobie wbiję na tej kuszy. O, to, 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 to. O, to, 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 to. Dobrze. Kurna, mało. Ech. Dobra, chyba wracamy do tamtego ciągu skrzynek.
Le, gościu, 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 healer, healer siedem zero, healer siedem zero, healer siedem zero.
Jezus Maria. Run for your life. No to ewakuacja.
Ijo, ijo. W drugą stronę.
Ijo, ijo. Du, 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 du.
Nie wejdzie gość, nie wejdzie gościu.
Działaj.
Ale musiałem dociąć już.
Jezu, żołnierki pali. Dobra, jest bomba w dupę. Kurna, dawaj, działaj, a nie.
No stary, biegnę przecież.
O, to są, o, to są, uważaj, ej, bo nas zabiją.
Widzę, widzę. Ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam.
Wracaj mi tu. Kurna, no to mnie zabiją zaraz. Dzięki. No stary. No really? Dobra, idę do wyjścia. Ale żeś mi zostawił. Dobra, chyba dobiegnę. Kurna, no. Nie, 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 nie. Wyszedłem, Jezu. Nie wiem, czy mnie przewróci na zewnątrz. Dobra, żyję. Jezu, na paru H P. osiem tysięcy. Dam radę. Kurde, dam radę. Dobra.
No to już zaczynają się robić takie konkretne, bym powiedział.
No, tysiąc dwieście I P.
Sumy.
Już będę miał.
Mam tysiąc dwieście pięćdziesiąt.
Ponad. tysiąc dwieście dwadzieścia. Musiałaby być czysta akcja pierw.
Też mam róże, nie? Jakbym trochę pokajtował tego T P S-a.
Masz końcówkę róży.
Wiem, dlatego już trzeba by walczyć. Dostali.
Mam wchodzić?
Jeszcze czekaj chwilę.
On ma walla jak coś, nie?
Dawaj miecze wchodź. Ty uciekaj.
Dobra. Ja jestem good.
No nie. Nice.
A, źle go przeciąłem, bo go przeciąłem na powiększeniu.
Dobra. Kurna, tamten na totalnym low ucieknie.
Prowadziłem ci go.
Patrz, jak on się zamulił.
O kurde.
Ten wybuchnie już. Nice. Uff. Dobra, mamy. Idealnie się spaliło wszystko, co najdroższe. O, jest carving. cztery dwa.
A macka, a macka czego? Od czego jest?
Niedobrze, synu.
Uciekamy chyba, co?
No chyba. Kurna, ja tego nie przeżyję.
Co ty gadasz?
No, totalnie. Jezu, jeszcze inna ekipa. Ja pierdzielę, ja ginę. O, bez jajec. Tyle samo kosztują. Omlet siódemkowy. Też podobną wartość. Nie opłaca się z tym teleportować. Okej, dobra, to resztę kupię na miejscu. Kurna, jak tanio. E, dobra. No to chyba z konikiem nie poszaleję, będzie trójkowy. Trójkowy mocny. Dawaj tego warboła.
Oj, nie mogę go złapać.
Mam. Odbijesz?
Mam go. Tak.
Nice. Nie.
Nic dla mnie.
sto siedemdziesiąt k tylko. O, panie, wypadło do czapki. Yy, a nie, to jest do armora. osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. E, to jakieś po prostu to jest takie tanie już. Dobrze. Aha.
Oczywiście, wystarczy tylko myśleć o miodzie
Aha.
Oho!
i gosie, a wszystko pójdzie gładko.
Tam ładnie ci sypnęło.
Koszulki na pandziki kropka p l na pewno dodadzą ci pewności siebie.
O kurna. Ja pierdziu. Mam klatę siedem jeden najemnika. Jezu. Co się dzieje? Light crossbow. Aha, bo tutaj jedna taka promocyjnej cenie jest. Hmm, to biorę. Kurno, no. O! Okej. Żołnierki rozpędza. To ja wsiądę. Albo?
Mhm.
Czekaj. Badaniarza trzeba bić. Dobra, ja biję badaniarza. Czy tamten cię zabije?
Ja musiałem się cofnąć.
Kurna, ten żołnierki rozpędził, nie? O Jezus. <laughs> Dobrze.
Ja miałem lipę, bo ja bez potki byłem, nie?
A ten na dole ucieka cały czas jeszcze.
Robiłem mu kombat.
A, kurna. Już nie ma. Co? Zobacz, co zostało.
Goście, goście tutaj są na tym.
A to te ziomki, no? Kurde. Jaki low.
Oni się wywalili, oni się wywalili.
Dobra, podcinaj, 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 podcinaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Podcinaj. trzydzieści k. O, z tego coś było, no. Mam. Padnie.
Mhm.
Padł. Ile robi? Nice.
Nie. Śmieciochy. Kurczę, już liczyłem na to, że zejdą. Już miałem rybkę jeść, żeby się zdziwili. Jaki łeb.
<laughs> Tamten wszedł. Idziesz go zabić?
Aha. Okej. Kurde, no.
No w końcu.
O!
O!
O! Tak! Tak! Nareszcie. Boże, jestem tak już zmęczony <laughs> dzisiaj, że, że nie mam siły krzyczeć. Kurna. Nie mieszczę się, nie? Totalnie. No, walnąłbym sobie takiego, tylko musiałbym się dwie mocne rzeczy sprzedać. Kusze mi nie wystarczy. Dobra, to kupuję tego Mistcallera. Dobra, to kupuję tu. Dobra, więcej i tak sobie nie pozwolę na razie. No, cztery trójka. Cztery trójka jest tania. W ekscelencie. Hmm?
Ja bym delikatnie wycofał jednak, wiesz?
No, totalnie.
Mogę uciekać?
No, Jezu. Sperżuje mnie, wal. Kuźwa, no.
Nie mam jak ci pomóc, powiem ci.
Dobrze. Ja pierdzielę, moby mnie powaliły, nie? O! I dupa. No nie da się na tym, kurna. Byle healer mnie rozwala, nie? Nie da się na tej kuszy na duo grać. Totalnie. Na każdego heal kompa przegrywam. Każdego. I to jeszcze z przewagą I P dwieście.
No jeszcze trafiłem na łącz. Co tam potrzebujemy?
To grasz tym healerem?
Mhm, mogę grać.
To bierz healera. Ja biorę carvinga.
Hej, ale Zero to Hero, czy...
No tak.
Dobrze, nie zmieniamy tego, rozumiem.